Prawie ostatni dzień nowego ro- starego roku. Jutro, pojutrze zaraz będzie nowy rok, więc ja przygotowałam dla Was specjalną niespodziankę. A ta niespodzianka to dziesięć moich ulubionych książek, które związane są z nastolatkami. dziesięć pozycji, które powinien znać rodzic nastolatka. Zacznę od tego, że jako trener Family Lab, czyli organizacji międzynarodowej, która zajmuje się wspieraniem rodziców w rozwoju, w, w, w szkoleniu, prowadzeniu różnych seminariów, na pewno fascynują mnie książki Jespera Juula. Jesper Juul przez ponad trzydzieści lat pracował jako psycholog, psychoterapeuta z ludźmi książek. Niestety go już nie ma wśród nas, ale jego spuścizna w postaci książek została. I teraz numerem jeden, numerem jeden dla mnie to jest oczywiście książka Jespera Juula Nastolatki, kiedy kończy się wychowanie. No właśnie, kiedy ja przeczytałam po raz pierwszy, kiedy kończy się wychowanie, a okazało się, że to jest koło dwunastego roku życia, zastanowiłam się podobnie pewnie jak wy, no dobrze, kończy się wychowanie, ale co jest potem? Okazało się, że potem już są tylko relacje. No ale znowu zadałam sobie pytanie, no ale dobrze, co to znaczy relacje? To znaczy, że, że na czym one polegają? W doskonały sposób Jesper Juul wyraża, czym są relacje, jak nawiązywać relacje z nastolatkiem, to po pierwsze. Po drugie mówi o tym, czym się różni poczucie własnej wartości od pewności siebie. Dlaczego tak dużo nastolatków ma obniżone poczucie własnej wartości, jak wspierać nastolatki w budowaniu poczucia własnej wartości. Książeczka jest bardzo niewielkich rozmiarów, więc idealna do torebki damskiej i e, naprawdę gorąco, gorąco polecam. To jest pozycja numer jeden. Ale jak już jesteśmy przy Jesperze Juulu, e, chciałabym e, pochwalić się drugą książką, która uważam, że e, jest fantastyczna. Zresztą e, jeden cały prawie moduł jest, e, bazuje na tej książce, Rodzic jako przywódca stada, gdzie e, podczas mojej szkoły online, gdzie e, bardzo wiele, wielu rodziców zastanawia się, jak być dobrym przywódcą, na czym polega bycie przywódcą w rodzinie, jak zostać liderem, jak zostać autorytetem. Dlaczego jest to ważne, żeby wyznaczać granice, jak wyznaczać, jak, jak być konsekwentnym jako rodzic, co robić, żeby dzieci słuchały oczywiście, ale z drugiej strony, żeby nie zepsuć tych relacji, czyli tego, co jest najważniejsze w okresie dojrzewania. Rodzic jako przywódca stada. Oczywiście ja wszystkie tytuły napiszę w opisie filmiku, więc spokojnie. Um, będzie to tam się znajdowało, więc będzie można sobie zobaczyć. W każdym bądź razie, znowu książeczka jest bardzo, um, szybko się czyta. To, to ja lubię bardzo u Jespera Juula, mam jego wszystkie książki.
ale takie ma inne podejście, wiecie, takie, e, że, że jednak rola rodzica jest bardzo istotna. To, że wychowanie się kończy w wieku dwunastu lat, słuchajcie, to wcale nie oznacza, że twoja rola jako rola rodzica nastolatka się kończy. Dlatego to jest bardzo, bardzo istotne, żeby wiedzieć, jaka ona jest i czemu ona służy. Kolejną pozycją, którą chciałabym Wam polecić, to pozycja, którą niektórzy może już znają, bo podczas live'u na temat nowych technologii polecałam ją z całego serca. Jak nie zgubić dziecka w sieci Mikołaja Marceli, rozwój, edukacja, bezpieczeństwo w cyfrowym świecie. I teraz większość z Was zastanawia się, zabierać telefon, nie zabierać, ograniczać internet, nie ograniczać, co zrobić, żeby dziecko się nie uzależniło, jak mieć takie zdrowe, rozsądne podejście do technologii. A ja uważam, że wszystko, tak jak i młotek może służyć do zabicia, i młotek może służyć do tego, żeby wbić gwoździa. Tak samo z technologią. Technologia została stworzona po to, żeby nam ułatwić życie. I dając swój pierwszy tele-, znaczy dając pierwszy telefon dla nastolatka, czy dla dziecka, bo to w wczesnym wieku następuje, należałoby wiedzieć, jakie zasady ustalić, co, mm, co mówić, jak mówić, czego zabraniać, czego nie zabraniać. Poza tym jest bardzo dużo badań przeprowadzonych na ten temat, jakie są skutki pozytywne, bo negatywnych to, słuchajcie, jest mnóstwo oczywiście książek. I, i może być technologia uzależniająca, może technologia sprawić oczywiście, że mm, twoje dziecko gdzieś się w którymś momencie zagubi. Ale jak ze wszystkim, należy zachować balans. No i właśnie chodzi o ten balans. Kolejna pozycja z tej naszej złotej dziesiątki dotyczy komunikacji. Jeśli masz problem z komunikacją, chciałbyś się nauczyć, jak komunikować to, co chcesz przekazać dla swojego nastolatka, jak słuchać, jak mówić, żeby nastolatki słuchały, jak słuchać, żeby z nami rozmawiały. Ja pamiętam pozycję tą, jak mówić, żeby dzieci słuchały, jak słuchać, żeby dzieci mówiły. Korzystałam z nią, jak moje dzieci miały tam sześć siedem latek, a niebieska wersja. Natomiast wersja druga jest właśnie poświęcona nastolatkom. I teraz dwóch wspaniałych autorów, którzy w takich króciutkich historyjkach, słuchajcie, pokazują, jak należy krok po kroku rozmawiać z nastolatkiem. Mówią o tym, jakie komunikaty działają na nastolatki. Mało tego, on opisuje, jak rozmawia z rodzicami, jakie oni mają swoje przemyślenia, co robić, żeby zamiast dawania rozkazów, jak opisywać to, co czujesz, jak udzielać informacji. Wszystkie rzeczy, które pomagają w takie, słuchajcie, malutkie zmiany, ale one powodują, że komunikacja z nastolatkiem ulega znacznej poprawie. Więc jak mówić do nastolatków, żeby nas słuchały, jak słuchać, żeby do nas mówiły. Kolejna rzecz e, związana jest z mózgiem. Większość rzeczy, które mm, odpowiadają za zmiany, jakie zachodzą w okresie nastoletnim, to nie tak jak kiedyś mówiono, że tylko hormony. Tak naprawdę to są zmiany w mózgu, a raczej niedojrzały mózg nastolatka. Sarah Blakemore napisała książkę Wynaleźć siebie. Teraz jest chyba nowsza wersja żółtą okładką, z tego co wiem. Sekretne życie mózgu nastolatka. I teraz jeśli chciałbyś wiedzieć albo chciałabyś wiedzieć, dlaczego twoje dziecko nie chodzi spać wtedy, kiedy ty byś chciał, żeby on, ona poszła, dlaczego ma problemy na przykład z koncentracją, dlaczego podejmuje ryzykowne mm, zadania, dlaczego e, buntuje się przeciwko tobie, to wszystko jest tutaj w bardzo świetny sposób przekazane, a budowa mózgu i mózg odpowiadający za to właśnie, jak zmienia się twój nastolatek, to podstawowa powinna być wiedza i nauczycieli, bo to jest ich narzędzie pracy, mózg nastolatka, ale również rodziców. Więc gorąco polecam Wynaleźć siebie, sekretne życie mózgu nastolatka. Bardzo modny ostatnim czasy jest mindfulness. A mindfulness, czyli troszeczkę zatrzymanie się w teraźniejszości, powstrzymanie się od mówienia czegokolwiek, przyjrzenia się bardziej sytuacji. I bardzo się zdziwiłam, kiedy zobaczyłam po raz pierwszy yy, książkę związaną z mindfulnessem dla rodziców i ich nastolatków. I teraz daj przestrzeń i bądź blisko. No i teraz zwróćcie uwagę, daj przestrzeń, ale z drugiej strony bądź blisko. Pamiętacie, jak ja często podkreślam, że naszą rolą, rolą rodziców nastolatków jest oczywiście z jednej strony yy, być przy nich, ale dawać również przestrzeń. No i teraz, kiedy nie mówić w przypadku nastolatków, bo my jako rodzice, wiecie, bardzo często, mm, bardzo często uwielbiamy dawać rady i pouczać ich. I, I my oczywiście wiemy wszystko lepiej. Natomiast mindfulness to oprócz tego, że ma jeszcze płytkę, gdzie są różnego typu medytacje, gdzie można różne techniki poznać relaksacyjne, no bo tak naprawdę i my, i nastolatkowie jesteśmy bardzo, bardzo zestresowani. W związku z tym e, świetną pozycją jest e, właśnie ta książka i tutaj ja jeszcze tylko spojrzę w ten spis treści. A są poszczególne rozdziały, które opowiadają o odwadze, empatii i zaufaniu. Takich trzech składnikach, które bardzo poprawiają, ułatwiają relację dla rodziców nastolatków. Więc mindfulness, daj przestrzeń i bądź blisko. Kolejna świetna pozycja na nowy rok kalendarzowy. Ostatnia książka, z, którą zakupiłam, nie ostatnia z naszej dziesiątki oczywiście, ostatnia książka Uwięzieni w słowach rodziców. Zaintrygował mnie ten tytuł i zobaczyłam, że poświęcona jest ona przede wszystkim temu, jaki wpływ my, rodzice, mamy na przyszłe życie nastolatków. Bo teraz bardzo często łapiemy się gdzieś tak koło trzydziestego roku życia, zaczynamy się zmieniać w naszych rodziców. Pomimo tego, że mówiliśmy, jak byliśmy nastolatkami, że z pewnością będziemy inni, lepsi, bardziej wyrozumiali, życie jednak troszeczkę pisze inne scenariusze. I e, książka napisana też przez e, polskich psychologów, Uwięzieni w słowach rodziców, jak uwolnić się od zaklęć, które rzucono na nas w dzieciństwie. Świetna książka, bo okazuje się, że tak naprawdę słowa rodziców typu chłopaki nie płaczą, nie rób kłopotu, ojciec wie lepiej, nie mów nikomu, co się dzieje w domu, życie to nie zabawa, a nie mówiłem, ograniczają nas na całe życie. Czasami blokady, które mamy jako dorośli, są spowodowane właśnie tymi magicznymi zaklęciami, które otrzymaliśmy od naszych rodziców. I teraz, jeśli jesteś rodzicem nastolatka, to z pewnością e, też złapiesz się, że mówisz pewne takie rzeczy, które mogą negatywnie wpływać na przyszłość twojego nastolatka. A okres nastoletni to okres kształtowania się nowej osobowości, kształtowania się e, mózgu nastolatka, jego zachowań, opinii, wszystkiego, co jest z tym związane. Więc teraz jak zdjąć te zaklęcia? Co robić i jak się ich pozbyć? No i słowa, które zdejmują moc zaklęcia. Przepraszam, wybaczam, dziękuję, doceniam, proszę, wybieram i obiecuję. Bardzo ciekawa pozycja, nie lekka na pewno, no bo możemy przejrzeć na oczy i zwrócić uwagę, że nawet nie sądziłem albo nie sądziłam, że aż tak wielki wpływ rodzice albo to, co mówili, miało na moje późniejsze życie. Tak przynajmniej mówią ci, którzy skorzystali z tej pozycji.
Moją ulubioną e, autorką, która wią- wciąż żyjącą, e, która pisze na temat rodzicielstwa, może niekoniecznie o nastolatkach, a to oczywiście doktor Shefali. No jest cudowna, ja uwielbiam na nią patrzeć, ją słuchać. E, nie wszystkie pozycje są jeszcze w języku polskim, natomiast świadomi rodzice. W ogóle o świadomym rodzicielstwie jest bardzo, bardzo dużo rzeczy, natomiast świadomi rodzice, budząc siebie, wzmacniasz swoje dziecko, pokazuje, że tak naprawdę, no zresztą udzielając konsultacji dla rodziców, rozmawiając, prowadząc warsztaty, często rodzice dochodzą, moja wina, nie? Muszę nad sobą popracować, żeby poprawiły się relacje, żebym lepiej się dogadywał z, nasto- z nastolatkiem. I tak naprawdę właśnie tak jest. To znaczy bardzo często to my musimy naprawić siebie, żeby poprawić relacje w rodzinie. Najsmutniejsze zdanie, albo najmocniejsze zdanie, jakie w życiu usłyszałam, to było: możesz zmienić jedynie siebie. A dlaczego takie smutne? Ponieważ my zawsze chcemy zmienić innych. Ale jest to niemożliwe. Nie możemy zmienić męża, nie możemy zmienić a, dzieci. Oni są jacy są. Natomiast możemy popracować nad sobą. I w przypadku rodzicielstwa wymaga to naprawdę niesamowitego wysiłku, żeby popracować nad sobą. I ta książka, mm, wiecie, to jest naprawdę e, świetna pozycja. Nie jest cieniutka, tak jak Jespera Juula książki, ale, ale to mam co, co drugą linijkę podkreślaną. I, I jak można ją nawet trzy razy w roku czytać i za każdym razem odkryje się coś nowego. Więc naprawdę serdecznie a, polecam. Drugą książką na temat komunikacji to mm, całkiem niedawna pozycja Dogadać się z nastolatkiem, dojrzałość i szacunek w relacji. Ona bardziej może nie mówi tak jak tamta, e, jak mówić, żeby nastolatki słuchały, jak słuchać, żeby nastolatki mówiły, konkretne techniki. Tu bardziej chodzi o to, jak poprawić relacje z nastolatkiem. I teraz są takie trzy, cztery rzeczy, które są bardzo istotne, czyli przede wszystkim, no, prawie czterdzieści stron jest poświęcone słowu akceptacja. No bo nastolatek, który czuje się akceptowany w swoim domu, on chce w nim zostać, on chce do niego wracać, on chce go odwiedzać, on nie chce od niego uciekać. Teraz co zrobić, żeby dom był pełen akceptacji, żeby był miejscem, gdzie nastolatek może zdobyć jakieś schronienie i, i może przyjść ze wszystkim, co go dotyczy albo co go boryka. Być widzianym. Ja mówiłam, że jedną z potrzeb jest bycie usłyszanym, ale również bycie zauważonym. A tak naprawdę teraz co znaczy bycie zauważonym? Niezależność. Kolejny rozdział, który mówi o tym, dlaczego nastolatek chce od nas być niezależny i dlaczego jest to bardzo dobre i wskazane, jeśli on się buntuje, chociaż nam się może to nie podobać.
O swobodzie wyrażania siebie, dlaczego nastolatki mówią zaraz, dlaczego nastolatek mówi zawsze na mnie krzyczycie, dlaczego denerwujesz mnie, ciągle się czepiasz, szkoła nie jest mi do niczego potrzebna. Takie typowe teksty nastolatków i jak na nie reagować i co one oznaczają, może nawet nie jak reagować, ale co, co stoi za tymi słowami. Co stoi za, za słowem cokolwiek, za słowem zaraz i później, za słowem denerwujesz mnie. Bo każde takie zachowanie, które nam się nie podoba, to jest zaproszenie do dyskusji, bo ono coś oznacza, tylko nie zawsze umiemy to w odpowiedni sposób zinterpretować. I na koniec zostawiłam książkę, ponieważ wciąż depresja nastolatków to taki temat niezgłębiony przez wielu rodziców. Dopiero budzą się, kiedy okazuje się, że ich nastolatek cierpi. Jest mnóstwo pozycji. Jedną z dobrych pozycji, naprawdę takich e, głębokich, to jest Depresja nastolatka, poradnik dla rodziców. E, I ten poradnik dla rodziców e, jest całkiem gruby, ale e, mówi, jak wa-, jakie są przyczyny depresji, jak y, wyłapać, kiedy nastolatek ma depresję, jak reagować, kiedy udać się do specjalisty. Wiecie, bo jak jeden członek rodziny jest chory, to chora jest cała rodzina. I chodzi o to, żeby jeśli twój nastolatek ma oznaki jakiejś depresji, jeśli widzisz, że jest, ma obniżony nastrój dłużej niż dwa trzy tygodnie, to może świadczyć o tym, że oczywiście choruje na depresję. Wówczas musisz się jako rodzic nastolatka doszkolić. Wiedzieć, jak mu można pomóc, co mówić, a czego nie mówić, jakie zachowania wspierać, a jakie, a, a jakich omijać. Więc dobrze by było, żeby jeśli jest taka, takie zagrożenie, albo widzisz, że jest coś niepokojącego, albo twój nastolatek już, już jest chory na depresję, a depresja to jak każda choroba, ona jest wyleczalna, ale wymaga dużo wsparcia, miłości i ciepła. To jest moje, to są moje dziesięć pozycji, które ja z głębi serca polecam na nowy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ponownie życzę Wam wszystkiego oczywiście najlepszego. To był taki prezent, niespodzianka końcowo-roczny. Mam nadzieję, że spodobają Wam się te pozycje, a ja zaraz oczywiście napiszę ich wszystkie tytuły razem z autorami, gdybyście chcieli je zakupić. Powodzenia!